Ale powiedzmy też sobie szczerze co do tego, z czym dzisiaj PiS przyjdzie i marszałek Witek na to spotkanie, to wielkich złudzeń nie mamy. Pewnie będą chcieli wymusić z nas jakieś deklaracje, jakieś, żeby coś podpisać, żeby się do czegoś zobowiązać, żeby stworzyć jakiś zespół roboczy. Zaraz to my, to znaczy my mamy propozycję oczywiście, ale to teraz my mamy wyręczać rząd w tworzeniu propozycji prawa? To my mamy wyręczać rząd w tym, żeby głosować za rzeczami, które rząd powinien przepracować? My możemy je wesprzeć, jeżeli będą dobre, możemy podzielić się swoimi ekspertami, proszę bardzo, ale to teraz my mamy robić robotę za to, za co oni biorą w pieniądze, mają apanarze i tytułują się władzą, to nagle sobie wymyślili wspaniały sposób na to, jak dalej utrzymać się ze swoją nieudolnością przy korycie. A dlaczego o tym mówię? To nie jest kwestia małostkowości. Że my teraz powiemy, dobra, no to jak oni nie zrobią, to my też nie zrobimy, bo to jest ich robota i będziemy patrzeć, jak ludzie umierają. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że oni chcą za to uzyskać taką cenę, że zostaną dłużej przy władzy i nadal będą swoją nieudolnością pogłębiać te problemy, które są. Popatrzcie na jeden prosty przykład ministra Dworczyka. Można go lubić, można nie lubić, ale już ja nie wiem, jak to nazwać, ta indolencja po prostu skrajna, która sprawiła, że jego maile o najbardziej tkliwych rzeczach, jego opinie o ludziach i tysiące innych rzeczy, rządowe rzeczy wypływają na światło dzienne, spowodowały, że się schował, bo schowali go, żeby nie wychodził na pierwszy plan, a przecież to jest koordynator ze strony rządu Narodowego Programu Szczepień. A więc jeżeli w najważniejszym momencie, kiedy trzeba walczyć z pandemią, koordynator Narodowego Programu Szczepień zaplątany w nieudolność tej władzy i w absurd polityczny jest nieobecny i nie funkcjonuje, no to proste, to wnioski nasuwają się same. Ile można jeszcze tolerować taką władzę? Dzisiaj mówimy im wprost, Polacy muszą zacząć być ratowani przez państwo. Natomiast wy weźcie odpowiedzialność jako rząd za to, co jest waszym zadaniem. A my weźmiemy odpowiedzialność za to, co jest naszym zadaniem, a więc jeżeli będą mądre propozycje, to oczywiście, że je poprzemy i nie będziemy się tutaj z jakichś powodów politycznych handryczyć, że to ustawa pisowska. Ludzi trzeba ratować i Polskę trzeba ratować, bo pandemia i drożyzna to są dwie te rzeczy, które mogą nam zrobić taką jesień średniowiecza tej wiosny, że się nie pozbieramy.